To wchodź.
It's me. It's Avi. No, don't talk.
Cześć.
That's not Just
Jak mam nie gadać?
Cześć.
listen. You're being watched. Everything you do.
Zobacz, gość mi zabrania się odzywać.
They're everywhere. Everywhere. Freaking no way.
Chłopa pogrzało chyba.
Those driverless taxis.
Chłopa pogrzałem, no.
You must have seen them.
Taksówki?
Autonomous cars.
No to tak można.
Autonomous?
No.
Try freaking snitch The whole basically an FIB field office.
Nie lubię. Znaczy się ostatnio jechałem taksówką z roboty.
Not even permanent.
Taką nie jechałeś jeszcze.
24/7 on-street mobile surveillance.
Pewnie nie.
Look around. I bet there's one
No zaraz zobaczysz, jaka to.
Znając życie GTA.
This is why we have to use payphones. It's the only thing they don't bother to monitor anymore. In the interest of self-preservation, we need to do something fast. And if self-preservation isn't enough, whatever we can get out of this.
Ale ja brzydki jestem.
I don't need the money. I need the truth.
<laughs>
If you're in, I'll call again soon. In the meantime, don't get in one of those things.
Ale skromny przynajmniej, no.
And don't call back.
Heh. Jaką nawet. Masz już misyjkę, czy jak to jest?
Nie, nie mam nic.
Okej.
To była tylko cutscenka?
Właśnie nie pamiętam, jak to było, tak szczerze mówiąc.
Czy ja mam misję? A, jest misja, A, dobra. To chyba tylko cutscenka.
Może musimy zaprosić do tego, do Sakura, to się od razu ten nie dołączy najwyżej.
Echo Rock. Do Sekuracie.
Ta, Sakura cię, no.
Zatrudnij, wyślij, nie wysyłam nikomu.
Dobrze, no, dobra, git.
Ała, w latarnię wleciałem. Iziu. Smuga dymu niebieskiego. <laughs> Jak nie latarnia, no to lampa, no.
To nie to samo?
Kierowca... Światła znaczy się o to chodziło.
A, okej.
Dobra, co chcesz? Co chcesz pan? O!
No.
Porwało mnie. Porwało mnie.
Wywalo. A mnie nie.
O, wiadomo, że trudne, no.
A.
Co to za pytanie?
A, na pewno. A, no, no.
Co to za pytanie?
Palcem wiadomo, gdzie to zrobimy.
Nigdzie?
Ty wiesz gdzie.
Nie mam pojęcia. <laughs> Nic nie mam.
W nosie.
Więc pierwsze...
Pierwsza misja.
CC. Pytanie, czy ja mam ci podpowiadać jakieś rzeczy, czy nie?
Nie.
Czy lecimy tak... Tako.
Taką.
Dobra.
Znaczy się nie wiem, <laughs> zobaczymy. Wyjdzie w praniu.
Bo to będą takie niektóre rzeczy, wiesz, podchwytliwe, ale no dobra.
Wyjdzie w praniu.
Tak jakbym grał pierwszy raz, okej.
Aha. Okej.
Co tu się robi, many?
<laughs> Jestem
<laughs> Co to jest? Co ja mam zrobić, bo nie wiem. Zła pas.
Zła prasa.
Ale prasa. Kurde, ta czcionka jest.
Is that you?
O.
Nie, to nie ja.
Okay, these driverless taxis have got a big PR campaign going, so we need to hit them where it hurts. Right in the bad publicity. Ruined rep, no funding. No funding, no surveillance.
No
No surveillance, no dirt on you. First, you gotta break into the No Way Depot. Take control of their cars and wreak havoc.
okej.
Destroy their billboards, crash, wreck their cars, make a scene. Then get the hell out of there. Total carnage all over Snapmatic. You do it right, their stock price will tank by sundown. I'll pay you, I'll pay. Got a trunk of unmarked cash. Untraceable, I promise. Just go, go, go.
Dobra, dobra, już.
Poniżej miliona nie schodzę.
<laughs> Tak.
<laughs>
Pewnie, no.
Dobra, gdzie jest mój opresor? Złodzieje? Zajumali mi opresora.
Siadaj, dawaj.
Złodzieje. Co jest? Jeszcze nie mogę go przyzwać. Co jest?
Dawaj, mordo, siadaj.
Złodzieje. Złodzieje. Hogaty na motorze.
Japi.
Trzeba było poskręcić, znaczy co? O, super.
Jep. Sup.
I w auto.
Sup, sup.
O, a, ominął.
O. <laughs> Ominąłem, ominąłem, kurde, dobrze jest.
Ciekawy magazyn na firmę taksówkarską.
Ciekawe, no. Dawaj. Pijamy. Biorę do łapy i lecimy.
Tak widzę, że mam badziewne bronie. <laughs> Zatrzymałem się chyba w 2000.
13, no.
Patrz. Nic sobie nie robią, że strzelam do nich.
A, chyba robią właśnie, bo się zorientowali.
No dopiero teraz. Ładowarki są do...
Yep.
Ładowarki, co ja gadam. Te Google Map od razu. Chłop nam minigunem poszedł.
Bum, hedzik. Dobry. O.
A.
Ja mu broń wyrwałem, a ty go jeszcze dobiłeś.
Ep. Tak się to robi, kurde.
Dobry, nie ma nikogo. O, tędy się nie wejdzie. Tędy też nie. Dobry. Widać cię.
No. Okej.
Było ci widać przynajmniej.
Jedziemy.
Ja nigdzie nie jadę. Ja tu zbieram hajs z YouTube'a.
Jeszcze ten. Wezmę tamten. Z YouTube'a? Kurde.
Leży tutaj pełno, to...
Chciałbym.
Ja to biedny jestem, przyda się. Willę muszę kupić.
Dawaj do kapsuły, do kapsuły dawaj, siadaj do kapsuły.
Czekaj, hajs z YouTube'a już ci mówiłem, zbieram.
Kurde,
Zobacz, 190 już dolarów, zobacz. Droga do miliona. Tu się zaczyna.
Hopan to hopan, dawaj.
I tu się kończy, bo więcej już nie zarobię.
Te, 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 te. Te, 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 te.
Ładnie wygląda. Co jest za samochód? Mogę wejść do niego? Nie. Nie mogę.
Dawaj, dawaj.
No już, zapoznaję się z samochodem.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Hey, can you hear me? Am I coming through? Let's take this surveillance ring down for good. Destroy their advertisements, drive like crazy.
Czy ja wszedłem do tego, co przestrzeliłem opony?
I want to see that car go viral.
Nie, dobra.
Możliwe.
Nie, dobra. Jest okej. Nie do tego.
Kurde, no zwaliłem tam.
Nic nie ma. Unikaj kolizji przy dużej prędkości. Gdzie tu jest wyjście? A tu jest. Przywróć.
Te, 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 te.
A, przewróć, przywróć.
I just saw one of the cars get wrecked on Snapmatic.
<laughs> Światła drogowe.
Was that was you, wasn't it?
Utrzymaj.
<laughs> Oh, you.
Prędkość sobie zrobię. Już będzie git. Okej, dobra, prędkość mamy.
Oh, hashtag no way,
To dawaj, cyk.
Światła.
no way is trending.
No to 1, 2, 3. Rozwałka 4,
Zmniejszę światło tu. Dobrze, latarnię też się liczą, ale jednak nie.
5.
Okej.
O, billboard.
Tak.
Wolałem opresorem to robić.
Niestety się nie da.
No, wyobrażam sobie.
Good.
Ej, zium. Wow, jak to wywrotne, kurde. Beczka, beczko.
This is perfect.
Unique jump. O, nie zmieściłem.
Obviously, we'll do a little short selling before we bring this asshole down for good.
O kurde. Houston, mamy problem.
Dwa.
This a moral and financial
Jaki?
Dobra, chyba nie ma problemu. Stanął na nogi.
Stanął na nogi.
A jak ja mam tam wjechać? Ławeczkę użyć?
Wow.
To ja stunty w GTA? Nie. Nie.
No tak, normalnie to.
Nie, tutaj to w ogóle nie powinno być. A to lepiej wymyśliłem. <laughs> Tak, to jest ten <laughs> z przebitą oponą moją, to przebijałem.
Super.
Już wiem, dlaczego mnie tak znosi, no. W ogóle nie przez tą oponę, co mu przebiłem.
No co ty. Cyk, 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 cyk. Cyk, pyk, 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 pyk.
Na pewno nie tak. Uuu, na drifcie! Oła.
Pyk. I myk, dobra, mamy to.
Chyba tędy trzeba.
Cyk, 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 cyk.
Oj, ewidentnie przez tira trzeba przelecieć.
Dobra.
O, jak mnie wybiło dziwnie.
A jeszcze nie, a dobra, zniszcz swoją, okej.
Zniszcz swoją...
All right, go out on a high and destroy your KnoWay car.
Do wody, do wody, do wody, do wody.
Deep water, gas explosions, however you do it, just make
Aha.
Plum.
it spectacular.
W ten sposób.
Dobra, nie trafiłem. A trafiłem, nieważne, nic nie wiem. Dobra, chickens.
Tu stacja benzynowa jest. Przecież mogę wjechać.
Możesz, możesz, no.
Jakby co, to jest trudne wjechać stację <laughs> benzynową, <laughs> jak się chce.
Nic. Jak się chce, to nie można. Dobra, rozwalamy.
Aha. No i rozwalił mi taksówkę.
Cyk.
Ty złodzieju.
Shit, the LSPD are on their way to investigate the depot, like
Pały, pały, pały.
Io, io.
right now.
Jojo, mam posiłki.
Your payment's in the trunk of
Dobra, lecimy.
Io, io, ZPG jedzie z Shepardem.
Tak. Dobra.
6, znaczy co?
50, no. Dobra.
Cyk.
Dobra, chodźcie tutaj.
Nie strzela, będzie więcej gwiazdek.
No i fajnie.
Nie będziemy mieli uciekać, no bez sensu.
No dobra, przekonałeś mnie. Dawaj, jeszcze raz strzelę.
Przekonałeś.
Dobra.
Będzie O, a kapierdolec, kurde.
Możesz uciekać. Mhm.
O, cyk. Okej.
Okej.
Typa, skopany.
Patrz, zastawili. Oczyścić.
No tak tu wiadę.
O kurde.
Tak tu wiadę, kurde, elo. Dobra.
Co my napad robimy?
Ta, normalnie.
<laughs> W sumie już niedługo.
Uciekał.
Live'ik.
No. Cyk.
Świąteczny.
No. Tak, tak.
To się porobi live, no. <laughs> Napady.
Live, no tak. Uciekamy od policji. Nie wiem, czy my musimy uciekać, ale uciekniemy.
Jo.
Dla pewności. O. Ty.
I bum, bum, bum.
Aha.
<laughs> Okej. Coś za film.
Super.
Oni po prostu zaczęli strzelać, czy...
No, po prostu.
Aha.
Znaczy, jedziemy tak.
Okej. Bum. Ciężarówkę, no autobus. Jeszcze jeden. O, Shepard znowu jedzie.
Pały.
Siepierd.
Cyk.
Po oponkach. Tutaj nie trafiłem. A, nie masz oponki. Ucieknij policji. Aha.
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 Chyba super.
Już uciekliśmy wcześniej. Ale bym się śmiał, byś wpadł do wody.
Cicho.
<laughs>
Cicho, cicho.
Cichu?
Cicho.
Zdzichu, gdzie jesteś? Ty zobacz.
Nas nie złapią.
<laughs> Nie, nie możesz tu stać.
Raczej.
Panie, nie możesz tu stać.
Cio tam. Ja mogę.
Nie możesz. Co tu pisze?
O, i.
Mandacik przyjdzie pocztą.
A. Okej.
<laughs> Czemu jedziesz tędy, a nie tamtędy?
Niezniszczalne. Dobra.
Okej.
Okej, jestem cicho.
Okej. Nie było tematu. Avery, gdzie jesteś? O kurde, jak cię podbiło. Gdzie jest mój hajs? Statek! O, rzeczywiście. W bagażniku.
No.
Z sobą. A tu bomba. Ale dużo. O, ty. Szybki jest. On rzeczywiście nas obserwuje.
Hear that? That's the sound of KnoWay's PR department imploding.
Nie, to jest dźwięk Janka strzelającego.
Beautiful.
Pomyliłeś się. O, misję zaliczył.
O. Okej.
Okej. 3-3? Może być.
3-3.
Okej.